Siema wam w kolejnym filmie. Dzisiaj będzie o cenie tego byczka. Bo dzieci piszą komentarze i chcą znać cenę. Jak ktoś tak bardzo chce znać cenę, niech zadzwoni do dealera, sobie skonfiguruje ciągnik i będzie wiedział cenę. Ja przeważnie mówię cenę wszystkich sprzętów, tylko trochę czasu mi to zajmuje niekiedy, bo na każdy film mam pomysł i chcę ten pomysł zrealizować. A że miałem na ten film akurat fajny pomysł, tylko no nie wyjdzie mi, bo to trzeba by było pracować w tym ciągniku dłuższy czas, żeby nagrać taki vlog i też być zaznajomionym z maszyną, z którą się pracuje, żeby nie przywiązywać do niej uwagi tylko do tego, co się mówi. No i nie miałem okazji takiego vloga nagrać, więc dzisiaj mam trochę czasu, to wam powiem co i jak. Co do ubezpieczenia i autokaska, to nie są jakieś masakrycznie duże pieniądze i każdy ciągnik trzeba by było ubezpieczyć. To jest 3000 rocznie. Także przez 5 lat to jest 15 tysięcy, a nie jak niektórzy pisali 50 czy 60. Teraz tak, co ja ostatnio na internetach znalazłem? Znalazłem na OLX-ie ogłoszenie Zetora Proximy. Przepraszam, Fortery. Fortera HSX, czy jak to się tam zwie, 140 czy 130? 130. I ta Fortera, wam powiem, jest wyceniona na 293 tysiące netto. I tak, pojemność silnika 4,1 litra. Ten ma 4,4. Haki kategorii drugiej na tylnym tuzie. Ogrzewanie zwykłe, nie żaden climatronic i bez izobusa oczywiście. Hydraulika na gałki, jak w starych ciągnikach, bez przedniego tuza, który kosztuje 15 tysięcy, z budżetowymi oponami. Waga o tonę mniejsza, tak plus minus. Pompa 70 litrów, 3 pary hydrauliki, ten ma 4. Zaczep mechaniczny, oświetlenie dwie pary z tyłu. Czyli jakby taką Forterę doposażyć, no to by z 340 wyszła. Jeszcze jakby się chciało izobusa do niej wsadzić, może więcej.
No, to stwierdzam, że za tego Fendta nie zapłaciłem jakoś strasznie dużo, chociaż to nie są małe pieniądze, ale porównując inne marki, no to też ta cena nie jest inne marki Fendt, tylko inne marki Fendt. Jak ktoś mi pisał, że 300, grubo ponad 300 z hakiem za John Deere'a, za M-kę mu powiedzieli. Też coś koło 100 koni. I pytałem u dealera New Hollanda, do jakiego można porównać tego Fendzika, to mi powiedzieli do nowej T5. Mówię, to jaką najdroższą wersję tej T5 konfigurowałeś? Ile ona wyszła? Powiedział chyba 390 z nawigacją. No to tak, 390 z nawigacją, nawigacja z 30, 40, no mi tu koło 30 powiedzieli. Więc nawet jeżeli 40 by kosztowała, to wychodzi 360 za ciągnik, taki bogato wyposażony. New Holland oczywiście. A klasa wyżej no to jest Steyr, czy tam Case chyba jest po środku, no to Case Steyr. No to się zastanawiam, ile by Steyrek kosztował w takiej dobrej konfiguracji, gabarytowo przypominający tego Fendta. I teraz odpowiadając Wam na pytanie. Ten Fendzik kosztował, może Wam powiem na początek plus minus, ile mogła kosztować wersja podstawowa tego ciągnika Power, bo Power sądzę, że koło 80 tysięcy mógł być tańszy. No to Power gdzieś wychodził w granicach pewnie 380 tysięcy, 370-80 za podstawę 311. Ta konkretna konfiguracja kosztowała 464 tysiące netto. Z przednim tuzem, z czterema parami hydrauliki, bo ta czwórka jeszcze jest za jedną parę hydrauliki na końcu, bo zamawiałem z trzema, później dołożyłem. Było równe 460. No i konfiguracja jest Wam znana, bo pokazywałem Wam i omawiałem wszystko w filmie z prezentacji tego Fendzika.
Także no niedużo mi tu już brakuje. No i serwis ma to założyć na pierwszym przeglądzie. Także będą braki uzupełnione, bo serwis o czymś zapomniał, o czymś ja nie wiedziałem i coś bym zmienił tutaj w tym ciągniku. Ciągnik jest w kredycie na 2%, także biorąc pod uwagę obecną inflację, to jest interes życia. Tak samo pług. Nawet jeżeli bym miał gotówkę, to bym wolał ją w coś innego zainwestować. No też trzeba było wkład własny zrobić. Bo kredyty fabryczne są bardzo fajnie oprocentowane i tak na przykład kredyt na ten pług też jest coś koło 1 czy 2% oprocentowany i to jest stałe oprocentowanie, także jeżeli prezes banku by podnosił stopy w nieskończoność, to dla mnie to żadna różnica z takim kredytem, bo on się nie zmienia. I takie gadanie, że kupiłbyś tańszy i kilka maszyn do niego, uważam za bezsensowne, bo to nie było tak, że ja miałem gotówkę na ręce, wydałem na ciągnik, nie mam tej gotówki, bo tej gotówki nigdy na tej ręce nie było. To się kupuje za kredyt i różnica między Fendtem a tam załóżmy Steyrem w przeciągu tych 5 lat będzie niewielka. Tam może 1000, może z hakiem, pod 2 miesięcznie. I nie bójcie się, ja sobie ze spłatą poradzę, bo to nie przeznaczyłem 100% moich dochodów na ten ciągnik, tylko jakąś część, a pozostałą część dochodów na inne marzenia i na bieżące wydatki. Także pisanie, że jest dużo filmów na kanale, bo muszę Fendta spłacać, to was dupka boli strasznie. Po prostu jest dużo filmów, bo mam czas montować i je wrzucać. No i jest wiosna, więc trochę więcej pracy się zrobiło, więc jest co nagrywać. I jeszcze może odpowiem wam na pytanie, bo pytaliście, dlaczego Fendt? Ano dlatego, że mi się zawsze marzył. To jest takie moje marzenie już od wielu, wielu lat i powiedziałem, że jak kiedyś będę zarabiał na tyle, żeby kupić taki ciągnik, to sobie go kupię. I udało się to marzenie zrealizować. Też będę wam nagrywał filmy, co się w nim psuje, jakie ma spalanie, czy ta marka jest warta swojej ceny, czy bez sensu tyle za nią płacić. Zawsze sobie chciałem na tej skrzyni Vario pojeździć.
No i słynęły te ciągniki z niezawodności. I mam nadzieję, że chociaż trochę tą niezawodność utrzymały względem innych. No już jest dużym plusem to, że ten ciągnik jest na ramie. Jest ciężki. Jest bardzo ciężki. Też podobno najlepiej na elektronice zrobiony. Wiadomo, wieczne to to nie będzie. No ale ma mi to służyć dożywotnio. Przynajmniej mam taką nadzieję. Tak jak 30. No wiadomo, tyle co 30 na pewno nie wytrzyma. No ale jak już coś raz kupować, no to porządnie. A co się z tym dalej będzie działo, no to subskrybujcie, oglądajcie. Każda duperela, która się w tym zepsuje, będzie powiedziana, ile to kosztuje i tak dalej. To nie jest tak, że to jest Fendt, będę udawał, że kupiłem jakiś zarąbiście niezawodny ciągnik i będę przed wami naprawę ukrywał, bo to nie o to w tym chodzi. Jak ktoś ogląda, no to wie, że się wszystkim z wami dzielę, bo też był taki komentarz, że kupił Fendta, to teraz będzie ukrywał, jak coś się zepsuje, bo to niezawodna marka. I tu nie chodzi o żadne pokazanie się, bo na to to mam wywalone. Niech każdy sobie kupi takiego Fendta. Ja nikomu nie zazdroszczę, życzę każdemu jak najlepiej. Kupujcie takie, jak wam się podobają. Mnie się taki podobał, to sobie taki kupiłem. Tak samo sytuacja się ma w samochodach. To, że ktoś nie kupił takiej Skody, tylko Mercedesa, to nie oznacza od razu, że chce się pokazać, tylko może akurat lubi tamtą markę i uważa ją za bardziej niezawodną od takiej Skody. Jak chce się pokazać, się kupuje Ferrari jakieś. To bym musiał chyba jakieś 936 przyprowadzić. <laughs> I najbardziej co mnie rozwala, to te porównania, że ten ciągnik nie pasuje do tych zabudowań. Przechowalnia jest ładna. Obok jest garaż. Jeszcze niedokończony, ale też będzie ładny. Z tyłu wiata. A ktoś zwraca uwagę na starą szopkę, czy też chlewnię.
która tutaj stoi i pewnie z czasem będzie wyburzona, bo kiedyś się tam świnie trzymało, teraz już świń nie ma. Szopki też są rozlatujące i też za jakiś czas będzie trzeba pomyśleć, żeby coś zamiast niej postawić. No ale na budynki osobiście nie narzekam. Po prostu robię swoje i wam to pokazuję. Także myślę, że to wszystko w tym filmie. Także standardowo, jeżeli się wam podobało, zostawiajcie kciuki w górę. Tutaj macie mój kanał. Jeżeli jeszcze nie subskrybujecie, zapraszam do zasubskrybowania. Dwa filmy wybrane dla was. Jeżeli nie widzieliście, to wbijajcie i do następnego. Cześć!